Siemaneczko, ja jestem Maksymalny77, a to jest kolejny odcinek z WOTA na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zobaczycie bitewkę na radzieckim czołgu średnim 10 poziomu. Czołg ten już omawiałem, ale dzisiaj mam dla was bitewkę. Mam dla was bitewkę właśnie na tym pojeździe, tak więc no, zapraszam do odcinka i zapraszam do bitewki i w ogóle zapraszam. Bitewka na mapie Piaszczysta Rzeka, więc mapa troszeczkę nie za dobra na czołg T-22 Medium. Zaczynamy bardziej od strony południowej, gdzie tutaj wszystkie maszynki już czekają do startu. Ja przewinę do początku i zobaczymy, jak pójdzie mi na tej mapie. I teraz jaki był mój plan w tej bitwie? Plan w tej bitwie był bardzo banalny. W swojej prostocie nie mógł być prostszy. Trzeba wyjechać tak, żeby zrobić uszkodzenia i nie zginąć przy tym. To jest bardzo trudne w niektórych przypadkach. Mam nadzieję, że tutaj mi się to uda. Zaraz zobaczymy, czy nie stracę całego życia. Pamiętajcie, trzy artylerie, które mogą mnie naprawdę bardzo, bardzo oskubać z HP na samym początku bitwy. Mogę stracić naprawdę 1500 życia w 2 sekundy. Tutaj naprawdę trzeba mieć się na baczności, trzeba być czujnym. Na razie stoję w sektorze mniej więcej H6, H7, H8. Gdzieś tutaj się kręcę i jadę na razie do przodu na sektory D7, D8, ale jednak uznaję, że jest tam za mało moich sojuszników. Ta flanka jest za mało wspierana. Zobaczcie, mamy tam kołowca przeciwników, mamy tam Kranwagna z bardzo dobrym magazynkiem i wieżyczką, która jest praktycznie nieprzebijalna. I oczywiście Leopard 1, który ma naprawdę idealną celność działa. Jest tam tak naprawdę sam Rinoceronte, który w tym momencie próbuje bronić tej flanki. Nie ma tak naprawdę wyjścia, cofnąć się też za bardzo nie może, ponieważ jest tutaj osamotniony ten Rinoceronte. Zobaczcie, że tutaj Centurion AX jeszcze jedzie na niego dużo czołgów, naprawdę jest w mega trudnej sytuacji, zaraz go zraszują i będzie po nim, tak więc tutaj nie ma łatwo. W tym momencie kolejne czołgi do niego dojeżdżają, Leopard również włącza się do tej nierównej walki i w tym momencie Rinoceronte ma naprawdę ciężką sytuację. Zraszowany w tym momencie Rinoceronte. Ja w tym momencie próbuję oddawać jakieś strzały w te czołgi, które tutaj jadą, w te T-62A, Centuriona AX czy inne czołgi, które tutaj właśnie jadą. Niestety nie ma jak Wykryć tej flanki. Ona jest w tym momencie niewidzialna. Nasz lajcik próbuje coś tutaj podświetlić, ale rozumiem go. Nie może też się wychylić za mocno. On jest ogromnym, wielkim, tłuściutkim Sheridanem, który jest tylko łakomym kąskiem dla takiego kołowca. Jest ogromny, miękki, więc HEK zrywa perfekcyjnie, a no na pewno trafić w niego nie jest trudno przez jego ogromną wielkość. W tym momencie Sheridan postanowił zaryzykować, na razie jedzie do przodu odważnie, ale dalej jest atakowany i niestety to, co mówiłem, Sheridan jest za duży na taki spot agresywny i Sheridan niestety ginie. My dalej utrzymujemy się i na razie widzimy dwa kolejne pojazdy, jest to obiekt 705A i Kranvagn. W tym momencie próbuję ostrzelać tego radzieckiego Hewika, na razie tylko uszkodzenie krytyczne, ale zaraz to się poprawi. W tym momencie pierwsze przebicie w tego Hewika, celuję mu oczywiście w dolną płytę i w tym momencie Hewik znika, ale po strzale jego kamuflaż się pogarsza i w tym momencie jest ponownie wykryty. Celuje tutaj Arta, mamy od niej wsparcie, ale czy zaraz walnie, zaraz uderzy ta Arta mocarna. Tak wygląda to z mojej perspektywy. Jak widzicie, celuję mu po dolnej płycie, idealnie wcelowany pocisk. Bardzo mocne baty dostaje w tym momencie obiekt 705A i za bardzo szans na przeżycie już nie ma. W tym momencie kolejny pocisk przebija pancerz obiekta 705A. Po 5 minutach bitwy mamy 2182 uszkodzenia. Tak naprawdę niecałych 5 minutach. W tym momencie moja mapa się ponownie zmniejszyła, ponownie ją wam powiększę. I mamy tego obiekta za budynkiem. Oczywiście nie można go zniszczyć, ponieważ no budynek go osłania. Jest tam gdzieś oczywiście jeszcze Kranvagn i STRV 103B. Jak widzicie, sytuacja na polu bitwy nie wygląda za dobrze. 1100 punktów straty i mamy jeszcze 4... I mamy jeszcze 3 maszyny mniej od przeciwnika. W tym momencie dwie, ale i tak jest trudno. Mamy dalej stratę dwóch pojazdów i 1200 życia. Gdzieś tutaj się kręcił kołowiec, który właśnie został zniszczony przez Grilla. Ja stoję w krzaku i próbuję wyczekać momentu, którym... Ja stoję w krzaku i próbuję wyczekać moment, w którym Kranvagn się wyłoni z tej... Ja stoję w krzaku, celuję w tym momencie w obiekta 705A. Czekam również na Kranvagna. Mam nadzieję, że ten niedługo się wyłoni zza tej góry i będę mógł mu soczyście przywalić. W tym momencie obiekt ponownie schowany, w tym momencie wykryty. Zobaczcie, I niestety, albo istety, kończy go Godzilla, Batchat ginie i zmniejszamy stratę do 409 HP. Mamy tylko jeden czołg straty. Nasze trzy arcioszki ustawione celują gdzieś tam na pole bitwy. Na razie nikt z przeciwników nie jest wykryty, lecz ja zostałem w tym momencie wykryty. Moja bardzo mało agresywna gra w tym momencie się popłaca, ponieważ zobaczcie, że gdybym zagrał agresywniej i spłynął pół tysiąca HP nawet, w tym momencie nie miałbym tego tysiaka na koncie, a mam ponad. Mam 1100 HP i w tym momencie mogę pozwolić sobie na bardziej agresywną grę. Zobaczcie, że w tym momencie jestem jedynym czołgiem, który może zagrać agresywniej. W tym momencie mamy same arty i tak naprawdę same niszczyciele czołgów. Jedziemy dalej i na mojej drodze stoi E3, która naprawdę ma ogromny pancerz, ale na całe szczęście moja penetracja 300 ile? Chwila, bo nie pamiętam. <laughs> 330 na pocisku kumulacyjnym pozwoli mi ten pancerz na spokojnie raczej przebić. W tym momencie mamy Udesa 15-16 przed moją twarzą. W tym momencie przebijam go, on się na całe szczęście odbija. Drugi pocisk przebija. Bardzo szybkie przeładowanie tego pojazdu, 6 sekund i 1 dziesiętna. Bardzo ładnie pozwala mi tutaj tego Udesa klepać. Zobaczcie, że w tym momencie nie przebiłem tego Udesa, a on mnie przebił swoim ostatnim pociskiem i tym samym zabił mi czołgistę, którym jest dowódca. Bardzo ważny tutaj załogant. W tym momencie zrywam od Kranvagna za prawie pół tysiąca, mam 129 HP. W tym momencie Udes jedzie w ogóle na ślepo, nie patrzy na mnie, zrywa ode mnie. Zrywa ode mnie za pół tysiąca i w tym momencie jest chyba w lekkim szoku, że ja dalej żyję. Ten gościu jest jakimś normalnie tytanem. Non-stop żyje, non-stop do mnie strzela i w tym momencie nie wiem, jak to weszło. Strzał w tego Udesa był naprawdę piękny, bardzo ładnie przebił i w tym momencie mamy pół tysiąca punktów przewagi, już nie straty, przewagi. Dalej ta trójka niestety żyje. Czy jakiś slow-mo mod mi się <laughs> włączył? Dobra, nieważne. Już wszystko działa. 9 do 9. Nie mamy żadnych strat w tym momencie w czołgach. Czekam jednak, nie wyjeżdżam na tą E3, mam 100 HP, HEK może zabić mnie na hita. Naprawiam sobie, a raczej uleczam sobie dowódcę. W tym momencie wychylam się na E3, czekam, aż artyleria strzeli w tą E3, ale Ale na naszej bazie pojawia się STRV, który w tym momencie znika. Nasza artyleria bardzo mądrze próbuje mierzyć w stronę, z której nadjedzie najprawdopodobniej przeciwnik. I w tym momencie wyjeżdża STRV, kończy go artyleria na strzał i mamy jednego gagatka z głowy. W tym momencie STRV jest już martwy. Ja wiem w tym momencie, że artyleria tutaj celuje. Nie chcę do tego E3 strzelać. Ja chcę go tylko wykryć. Ja chcę go tylko dla artylerii wykryć. W tym momencie arta go kończy i mamy E3 z głowy. Jak na razie zostały nam 3 artylerie i jeden czołg lekki. Jest to oczywiście Sheridan, więc troszeczkę taki czołg lekki, który jest dosyć duży i łatwy do wykrycia jak na czołg lekki. Więc naprawdę bardzo fajnie. Leopard skończy zaraz drugą artylerię i w tym momencie Leopard kończy artylerię. Jest jednak mały problem, ponieważ T-92 zdążył strzelić jeszcze w naszą artylerię i mamy jedną arcjoszkę mniej. W tym momencie wyjeżdżam troszeczkę głupio, troszeczkę nie przemyślałem tego ruchu i w tym momencie próbuję upolować tą artę, ale Sheridan od pleców niszczy mnie jednym strzałem. Byłem na ugryzku, nie pomyślałem, poczułem się zbyt pewnie. Zrobiłem bardzo ładny wynik i no niestety nie pomyślałem, że tam gdzieś może zaczaić się Sheridan, co było dosyć logiczne. Jest to czołg lekki, który ostatnio był widziany na bazie. W tym momencie przy życiu zostaje tylko Leopard, który na razie jedzie po artylerię, próbuje ją zabić. Czy mu się uda? Czy zaraz strzeli tej arcjoszce w tyłeczek? I chyba zaraz mu się to uda. Czy mu się to uda, czy nie uda? Jak myślicie? Uda mu się, czy nie uda? Uda mu się, czy nie uda? Chyba mu się uda. Mam nadzieję, że się uda. Najpierw jednak musi tam dojechać. W tym momencie sama gąska nie trafia w tego baboka. Teraz piękny strzał. Udaje mu się zniszczyć artylerię. W tym momencie Arta została troszeczkę osamotniona. Jest tak naprawdę sama na Sheridana. Czy w tym momencie uda jej się zniszczyć tego Lighta? Czy w tym momencie uda mu się? I niestety nie udaje się zniszczyć Lighta. I Sheridan żyje dalej na 400 ponad HP. Ej, wyjdź mi z tym. <laughs> Dobra, już działa. Niestety mam taki problem, że nie mogę już odpalić tej kamery free, bo mi gra zabrania. I w tym momencie Leopard próbuje kapować bazę. Jest to z jednej strony zrozumiałe i mądre, ponieważ ma 1500 życia i jeżeli polosuje temu Leopardowi, ma Sheridana na hita, ale to jest light. On zdąży dojechać, zwłaszcza że to jest w miarę mobilny light, jak zresztą każdy light w tej grze.
Więc może nawet przyjechać od strony, z której on się nie spodziewa. W tym momencie on patrzy w dobrym kierunku, ponieważ raczej stamtąd wyjedzie ten Sheridan. Tak bym obstawiał, ponieważ ostatnio był widziany w rejonie K5. Więc raczej od sektora A1 nie wyjedzie, czy tam B1, czy C1. Tam raczej wypadałoby celować. Trzeba tak naprawdę trafić dwa razy. Trzeba sobie przewidzieć, że te dwa razy przeżyje ten Sheridan. W tym momencie wyjeżdża Sheridan, dekapuje bazę. W tym momencie mamy bardzo złą sytuację, ponieważ nasz Leopard zjeżdża z bazy, jedzie po Sheridana i czy teraz ten Sheridan popełni błąd? Czy temu Sheridanowi uda się umknąć przed ręką Leoparda 1, który ma naprawdę potężne działo i potężnie może go tutaj wyjaśnić, <laughs> że tak powiem, w tej rundzie. Ta bitwa oczywiście nie jest jeszcze wygrana. To, że Leopard ma przewagę HP, nic kompletnie nie znaczy. Jedyne, co jest na naszą korzyść, to to, że Leopard może mieć w tym momencie przewagę psychologiczną. Ma tak naprawdę czas. Jeszcze może skapować bazę. I ma Sheridana tak naprawdę na dwa strzały. On jest na 3-4 strzały od Sheridana, więc można na spokojnie tutaj myśleć o tym, że ta bitwa jest wygrana. Jednak nie można tak strzelać, nie można tak strzelać, na pewno nie można tak strzelać. Takie strzały nie mogą być dopuszczalne przy wyciągach. I w tym momencie mamy minutę do końca, baza nie jest w stanie zostać przyjęta. I Leopard rusza na podbój tego Sheridana, próbuje mu dokopać, próbuje mu wygarnąć, próbuje mu wszystko tutaj wyjaśnić, co mu się w nim nie podoba, a nie podoba mu się w nim wszystko, że jeszcze jeździ po tym polu bitwy i próbuje mu zepsuć ten wynik. W tym momencie Leopard 1 robi kółka wokół górki, Leopard robi ten sam manewr i wjeżdża na górkę. Jest to bardzo dobry pomysł, ponieważ zapewne Sheridan spodziewał się, że Leopard popełni ponownie ten sam błąd, ale nie popełnia go i niszczy na strzał czołg, który miał 400 ponad życia. Mega dużo farta ze strony Leoparda 1. Wygrywamy tym samym bitewkę i mamy zwycięstwo specjalista dla Leoparda. Gratulacje również dla gracza w czołgu lekkim Sheridanie. Naprawdę bardzo ładnie żeś zagrał i bardzo ładnie żeś tutaj posciągał wszystkich wokół. Tak więc ta bitewka dobiegła końca i ten odcinek również dobiegł końca. Mam nadzieję, że bitewka wam się podobała. 4000 ponad zadanych uszkodzeń, 2000 po spocie. Takie bitwy są piękne i takie bitwy mogę grać. W tym odcinku to by było na tyle. Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmiku łapką w górę i do zobaczenia w kolejnych. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire.
That keeps burning. We're inviting the night in.